Proszę Państwa, no cóż, jak zacząć nowy rok, to z przytupem. Zwróćcie uwagę na to, że nasz kochany ustawodawca rzutem na taśmę w 2023 roku postanowił o przedłużeniu ważności wszystkich orzeczeń, no, które właśnie skończyły się, skończą się, kończą się. No takie różne, wiecie. I teraz fajnie, że orzeczenia się przedłużają, tylko nas raczej bardziej interesują nie orzeczenia, tylko decyzje, te wydane, te zdechłe, te, które jeszcze chwilę mają obowiązywać. No i co ja mam teraz z tym zrobić? Więc, proszę Państwa, o tym, jak się ustawić, żeby niekoniecznie pod wiatr, w sprawie przedłużonych orzeczeń, pogadamy sobie na naszym spotkaniu krótszym niż zazwyczaj, ale i materia nie taka obszerna, nie mówię o ilości, mówię o jakości, na które to spotkanie serdecznie Państwa zapraszam.